Cześć, witam wszystkich bardzo gorąco. Dzisiaj Wam chcę zaprezentować fajne gry mobilne na system Android. Jeżeli ktoś na przykład ma tablet, tak jak ja, albo jeżeli ktoś korzysta ze smartfonów, no to myślę, że bez problemu może sobie za darmo pobrać gry związane ze skokami narciarskimi. Także mamy sezon świąteczny, no może nie świąteczny, ale bardziej sezon taki narciarski, sezon skoczkowy. Już się rozpoczęły różnego rodzaju zawody w skokach narciarskich i dzisiaj wybrałem dla Was trzy fajniejsze gry ze sklepu Google. Natomiast, moi drodzy, jest jeszcze jedna gra, tutaj się nazywa ona Super Ski Jump. Ona mi się nie odpala, tam jest jakiś problem, po aktualizacji ona po prostu się automatycznie wyłącza. Dobra, zacznijmy od początku, słuchajcie, włączmy sobie tutaj pierwszą grę. Dzisiaj wprost z urządzenia nagrywam. Do tej pory tego typu materiały były nagrywane z komputera, gdzie tam instalowałem sobie taki emulator. Dzisiaj Wam zaprezentuję, jak to wygląda tutaj bezpośrednio z tabletu. Myślę, że Wam się to spodoba. Ok, zaczynamy. A, to jest w ogóle bardzo...
Der erste Flug am Kulm, ganz was Besonderes.
Dobra, to jest, moi drodzy, taki, takie skoki, które wyglądają bardzo realistycznie, ale uwaga, będę teraz ruszał tabletem. Ja muszę na lewo i prawo ruszać tabletem, aby po prostu kierować tutaj kamerą. Dobra, naciskamy do startu.
Die Bedingungen passen, die Bindung ist kontrolliert, auf geht's.
Teraz musimy na lewo i prawo tym tabletem ruszać, aby, aby utrzymać.
Der Wind ist jetzt nicht so gut, aber schauen wir mal.
Musimy teraz swipenąć.
Perfekter Weg, besser geht's nicht.
Musimy utrzymać teraz równowagę w lewo i prawo i zaraz będziemy lądować. Dobra, wylądowaliśmy.
Der Sprung war okay, aber die Landung hat überhaupt nicht gepasst.
Ok, jakoś tam się udało. Teraz jeszcze, aha, jeszcze mogę tutaj jeździć w lewo i w prawo, zobaczcie.
Der erste Sprung am Kulm ist immer der schwierigste. Jetzt geht's weiter.
No connection to server. No dobra, moi drodzy, jakiś tam oddaliśmy skok. Zobaczmy jeszcze raz. Nie no, nawet fajna aplikacja, słuchajcie, jeśli chodzi o... Bo to jest oficjalna w ogóle, oficjalna z F I S u. Mm, bardzo ładnie to zrobili. To mi się naprawdę podoba. Jest graficznie bardzo ładna i jest dosyć prosta do sterowania. Ona tutaj korzysta chyba z żyroskopu.
Jetzt geht's los.
Uh, jetzt schaut's nicht gut aus, ganz schlechter Wind. Ganz schnell in der Anfahrt, aber es wird gesprungen.
Dobra, wybiliśmy się. Lecimy, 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 lecimy. O kurde!
Jetzt ist er gestürzt. Hoffentlich ist ihm nichts passiert.
Wywaliłem się? O, nie. Nie wiem, co się stało. Dobra, generalnie spróbujemy jeszcze raz. Ostatni skok zrobimy i wam pokażę kolejną aplikację. Zobaczcie, ja tutaj się sprawdza. Ok, mamy wiatr jeden osiem. Nie ma żadnego problemu. I startujemy, moi drodzy. Let's go.
Ab in die Spur.
Ab in die Spur. Po niemiecku mówią chyba, co? Lewo, prawo, lewo, prawo. Swipe!
Super Geschwindigkeit, aber leider zurückgesprungen.
Dobre wybicie chyba.
Schwere Probleme und Sturz auch noch.
O, i się wywróciłem.
Oje.
No niestety. Dobra. Ja już stawiam tutaj tablet. Przechodzimy do kolejnej aplikacji. Nie będziemy już w to grać w tym momencie. Chcę Wam zaprezentować kolejne aplikacje. E, jak się z tego wychodzi? Pff, nie mam pojęcia. Czekajcie. Zróbmy coś takiego. Ok. E, teraz możemy sobie odpalić kolejną aplikację, która się nazywa Ski Jump. To chyba nie jest akurat aplikacja trzy D. Natomiast ja szukałem czegoś najbardziej podobnego do Deluxe Ski Jumping, bo chciałem w ogóle zrobić taki odcinek, który byłby związany właśnie z powrotem do tamtych czasów, kiedy to się grało właśnie w Deluxa. Natomiast nie umiem znaleźć takiej identycznej gry. Te wszystkie gry są bardzo podobne do Deluxa, ale niestety to nie, już, to nie jest to samo, nie? Okej, zaczynamy. Myślę, że single game zrobimy sobie na normalu. K dziewięćdziesiąt sobie weźmiemy. No i mamy teraz taką bardzo miłą graficzkę. Eee, mamy wiatr w dół. Okej, rozpoczynamy przygodę. Bum. On już teraz jedzie. Tutaj tylko i wyłącznie musimy klikać. Uwaga. Aha. Ja chyba muszę tak kliknąć. Czekajcie. Dobra. Kurczę! <laughs> Co ja zrobiłem? Em, tutaj, aby się wybić, muszę dwoma palcami nacisnąć na ekran. Zobaczymy jeszcze raz continue. Tu już się chyba, moi drodzy, nie zakwalifikowałem nawet do drugiej serii. Mm, Okej. Lecimy dalej. E, mam nadzieję, że, mam nadzieję, że mi się teraz uda restart. Zrobimy restart. Ok, rozpoczynamy przygodę. Musimy kliknąć teraz dwoma pal-, pal-, palcyskami. Dobra, sterujemy. Okej. Super skok, moi drodzy, dwadzieścia sześć metrów. Myślę, że tego nikt nie pobije. Także spokojnie możemy wyjść do głównego menu. Okej. <laughs> Lecimy z kolejną grą. E, kolejna gra to jest Planica. No i jak sama nazwa wskazuje, mm, tutaj będą pewnie loty narciarskie. To już nie będą takie zwykłe skoki na krótkie odległości. O kurde, widzicie, Planica dwa tysiące szesnaście, tap to start. Eee, gra single and hot seat albo turniej. Nie no, weźmiemy sobie, e, single, jumpy. Czekajcie, co ja mogę zmienić? Jump. Dobra, tutaj nic nie zmieniam. Mój zawodnik. No jedziemy. I teraz co muszę? Wait for the ramp and hold the jump. Dobra. W górę i w dół muszę swipe'ować. Ach, sto cztery. Bardzo słabo. Więc sterujemy tutaj poprzez mm, poruszanie już dotkniętym palcem właśnie po ekranie. W górę i w dół. Dobra, lecimy next. Rozpoczynamy. Dobra. To sterowanie jest bardzo proste.
Ach, czemu ja tak słabo lecę, moi drodzy? Dlaczego mi nie wychodzi? Nie mam zielonego pojęcia. A, jejku, jejku, jejku. Dobra, spróbujemy jeszcze raz. Ostatni raz spróbujemy. Jeżeli mi się to nie uda, to może wam się uda. O! No, no to niestety. Okej, moi kochani. Tak to wyglądało. Jeżeli jesteście zainteresowani w ogóle e, ściągnięciem takich gier, może dodam do opisu tego, tego filmu właśnie trzy gry, z których to linków właśnie możecie sobie pobrać właśnie te aplikacje. Znaczy, dodam trzy linki, a nie trzy gry. Okej. E, Jeżeli wam się materiał podobał, jak najbardziej możecie dać łapkę w górę i skomentować. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że wszystko było tutaj ok. Było z dźwiękiem i z ekranem wszystko dobrze. E, Ta trzecia aplikacja, słuchajcie, ja wam ją pokażę. E, Ona się odpala, ale tylko i wyłącznie ładuje się reklama, bo to jest darmowa aplikacja, więc albo się nam ta reklama załaduje, albo się w ogóle nie załaduje i automatycznie się wyłączy mm, cały program. No niestety. Oczywiście aplikacji jest więcej, bo aplikacji jest dużo, dużo, dużo więcej. Ja Wam już jeszcze pokażę tutaj sklep e, Playa. E, ja mam chyba w tym momencie wyłączony... Aha, okej. Ja mam w tym momencie wyłączone Wi-Fi, więc nie będziemy kombinować. Tymczasem się z Wami żegnam. Do zobaczenia. Kończę nagrywanie, moi kochani. Jeżeli chcecie więcej takich materiałów prosto z tabletu, to napiszcie, czy nagrywać więcej. Ja tymczasem kończę. Na razie. Pa, pa.